Bieg Neptuna tu w Trzebieży zacznie się. Na plaży syren widać tłum. Startowy pakiet weź, by z nami biec. To bieg Neptuna rusza znów.
Szanowni Państwo, do wydarzenia, o którym przyjdzie nam tutaj dzisiaj rozmawiać, pozostały niecałe 2 miesiące. Może się to wydawać na pozór bardzo długim czasem, ale proszę mi wierzyć, że ogrom tego, co musi być wykonane przed biegiem, jest naprawdę nie do opisania. Ale satysfakcja, która na koniec przychodzi, czyli uśmiechnięte twarze uczestników biegu Neptuna, a będziemy mieli już czwartą edycję tego święta sportu w Trzebieży, jest również dla nas nie do opisania. Pan Waldemar Rechaus, dyrektor Ośrodka Sportu i Rekreacji, opowie nam teraz o biegu. Panie dyrektorze, oddaję panu głos.
Ja myślę, że będę mniej mówił, tylko o konkretach. Bieg, jak już tutaj padło, 28. Spotykamy się w Trzebieży. Trasa w tym roku będzie miała charakter trochę taki inny ze względu na wydarzenie, tragiczne wydarzenie, które było w ubiegłym roku. Chcemy przy dobrej pogodzie, zakładamy, że taka będzie, przy dobrej pogodzie, żeby ten bieg odbył się z tego tragicznego miejsca, czyli po spalonej trasie, czyli ta końcówka tego biegu. I myślę, że to nam się uda i że no, jak w jakiś sposób zamanifestujemy to tragiczne wydarzenie, żeby już nigdy nie miało tego typu zdarzenie miejsca nigdzie. To miejmy, żeby to było, no, działało na naszą wyobraźnię. Tak jak powiedziałem, mamy już ponad 400 uczestników zapisanych, zdeklarowanych do uczestniczenia w tym biegu. Cały czas proces ten trwa. Też wiemy, że to jest trudny moment, bo to jest środek wakacji, niemniej jednak udaje się to zrealizować. No, pakiet jest jak zwykle bardzo atrakcyjny, bo oprócz tych gadżetów, które mieszczą się w tym pakiecie, oferujemy w tym roku burgera, czy znowuż tą zupę rybną. Dodatkowo dla dzieciaków będzie bon. Taką atrakcją będą właśnie za udział przy pogodzie lody, poczęstunek lodowy, także tych atrakcji przybywa i sponsorów nam przybywa. I to jest najistotniejsze. Nie nastawiamy się w tym momencie, żeby z tego biegu powstał jakiś zysk, tylko żeby wszystkie środki zostały przeznaczone na promocję tego biegu i jak i zarazem na to, żeby uczestnicy tego biegu fajnie się bawili i chętnie na ten bieg wracali. Trasa to już, jak było powiedziane, 5 km. Myślę, że wystarczająco w taką pogodę, takie przetarcie, Nordic Walking i bieg syren, który zawsze cieszy się dużym Z uznaniem wśród uczestników. No i później to losowanie, tak tutaj padło też i koncert dzieciaków i zespołu szantowego, także atrakcji będzie co niemiara. No a po biegu jest ten poczęstunek, o którym powiedziałem.
Drodzy Państwo, dyrektor wspominał o pakiecie startowym. Ja również tutaj pozwolę zwrócić Waszą uwagę na te sztalugi, które po mojej prawej, a zaraz przed tą wspaniałą palmą, która jest charakterystyczna dla Trzebieży, dla tych, którzy nie byli w tym miejscu jeszcze. Koszulka, no jest ona, można powiedzieć, kontynuacją tego, co było w zeszłym roku. Bezrękawnik, mamy informację od biegaczy, że to był świetny pomysł. Pogoda, tak jak powiedziałem, bardzo, bardzo wakacyjna, więc można liczyć się z opalenizną, więc tutaj dbając o <laughs> naszych biegaczy pozwoliliśmy sobie pozbawić tej koszulki rękawów i to jest tak wsłuchiwanie się w głos uczestników. Wiemy, bo czynnie uczestniczymy, pan dyrektor szczególnie upodobał sobie bieganie w biegach zorganizowanych, więc medale. Wiemy, jaką cieszą się popularnością i jak bardzo uczestnicy przykuwają do tego uwagę, więc nie spoczywamy i nie zamykamy się na jeden konkretny wygląd tego medalu, tylko cały czas podążamy za trendami i chcemy, aby ten medal był indywidualny dla każdej edycji i sprawiał Państwu wiele radości i w zaszczytnym miejscu w domu, który mają uczestnicy przygotowany, zawsze świecił i żebyście wracali do tych wydarzeń, tego wspaniałego dnia myślami. I chciałbym już nie przedłużając powitać przedstawicieli z panem naczelnikiem, prezesem, założycielem, fundatorem, och, ach, można wiele tutaj przymiotów mówić, pan Bobrowski i Dziki Weekend. Drodzy Państwo, Bieg Neptuna chciałby oficjalnie przy okazji tej konferencji przybić, mówiąc tak kolokwialnie, piątkę i wskazać, że jesteśmy razem i oby te dwie nasze wspaniałe inicjatywy rozwijały się w tym samym tempie, a wiadomo, że we dwoje możemy więcej, także efekt synergii pewnie osiągnięty. Tym symbolicznym elementem, drodzy Państwo, przypieczętowujemy nawiązanie współpracy z Dzikim Weekendem, festiwalem biegowym, o którym pan prezes, założyciel, fundator, pan Bobrowski, myślę, że zaraz coś więcej powie.
Bardzo fajnie, że jesteśmy na też naszej takiej wspólnej plaży, też tutaj mamy jakąś perełkę, jakiś bieg, także się cieszymy, że jesteśmy w Trzebieży. Przepiękne miejsce, przepiękna plaża, niesamowite efekty można uzyskać też i w wynikach, i w dobrej zabawie, bo nie tylko chodzi o sportowe wyniki, o zawodowców, ale o wszystkich, o amatorów. Sam jestem tym amatorem.
Może kiedyś na wyższym poziomie biegałem, ale nie na tak wysokim, żeby być tym zawodowcem. I myślę, że fajnie, że Dziki Weekend też jakąś swoją perełkę tutaj włoży w Trzebież i będziemy mogli tu się razem bawić. Na pewno pomożemy w zabezpieczeniu trasy, tak jak i w tamtym roku. I w tym roku już oficjalnie jesteśmy z wami i myślę, że będzie to dopilnowane, aby nikt się nie zgubił i każdy się bawił w swoim stylu, czy dla zabawy, dla wyniku i dla wspólnej inicjatywy.
To jest nowy program, który kierujemy dla tych, którzy byli 3 razy i będą z nami po raz czwarty. Tam będzie specjalny poczęstunek, będzie specjalny numer startowy, będą dodatkowe atrakcje. Także, drodzy Państwo, warto się zapisywać, jak widzicie, bo nie próżnujemy, nie zasypujemy, nie cieszymy się tym, co jest, ale chcemy czerpać z doświadczeń, chcemy sami wytyczać pewne ścieżki, pewne nowe trendy, więc no tutaj chcielibyśmy, aby to na stałe wpisało się i żebyście Państwo do nas, do Trzebieży witali.
5 kilometrów możesz przebiec albo przejść. Nord walking to też przecież ruch. Po piasku pobiec lub w wodzie, jeśli chcesz. Dotrzesz na metę, jesteś zuch. Bieg Neptuna tu w Trzebieży zacznie się. Na plaży syren widać tłum. Startowy pakiet weź, by z nami biec. To bieg Neptuna rusza znów. Bieg Neptuna tu w Trzebieży zacznie się. Na plaży syren widać tłum. Startowy pakiet weź, by z nami biec. To bieg Neptuna rusza znów.